Cześć, cześć, z tej strony Kasia, to jest moja pracownia. Witam Was na kanale sklepu Światu Pasji. Ja w tym roku będę inspirowała dla Was na YouTubie i dzisiaj przygotujemy sobie karteczkę z okazji Dnia Dziadka. Mam tutaj papiery, co prawda już podocinane, bo mam dość dużą gilotynę czy remer, który nie zmieściłby mi się po prostu w kadrze, ale będziemy robić bazę, więc ja sobie dotnę tutaj papier kraftowy, papier A4. Mam tekturki przygotowane kochanemu dziadkowi, dla najlepszego dziadka na świecie i dla kochanego dziadka. Mam elementy do kolekcji, bo nie wspomniałam, to jest kolekcja Soulmate od piątku 13. U nas na sklepie jest jeszcze na pewno ten arkusz. Ja właśnie skupię się na tym arkuszu. Tu są dodatki już powycinane. Mam wycięte trybiki. Wykrojnik także jest u nas na sklepie. To jest złoty papier lustrzany. Tylko sobie odłożę gdzieś na bok, żeby mi tu nie błyszczał. Będziemy chlapać. Będziemy używać także maski. Ja mam maskę ze Snip Artu, taką z trybikami. Mam do tego tusz Distress Vintage Photo i będziemy chlapać sobie Color Glow. To jest kolor Amber. Taki piękny. Tutaj wygląda jak złoty, ale to jest, znaczy nie jak złoty, tylko jak żółty, ale to jest ładny złoty kolor. Ja już go testowałam. Moja karteczka będzie w rozmiarze DL, tak 10 na 21 cm. Odmierzę sobie tutaj mniej więcej 10 cm i będę sobie bigowała. Przesunę sobie tutaj w rowek, żeby była dziesiątka. Używałam do tego tablicy IKEA Tools, którą też znajdziecie u nas na sklepie. Bazę mam już dociętą. Przygotowałam sobie do środka papiery i to będą takie jasne. To będą takie jasne papiery. To jest coś na wzór tkaniny.
A moją pierwszą warstwą będzie właśnie ten arkusz, tylko kurczę, nie powiem Wam jaki to jest, a powiem Wam 0,4. Arkusz 0,4 to będzie moja pierwsza warstwa, to będzie moja druga warstwa, ale tą drugą warstwę to może już teraz sobie zrobię, a potem odłożę tą tablicę. Zrobię sobie rowki, żeby miały takie fajne, dekoracyjne boki. No i właśnie tak będzie wyglądała moja warstwa, na której będę budowała kompozycję. Ja sobie tutaj podklejam, nie wiem, czy kosteczkami, taśmą, czy może resztkami od tekturek. Nałożyłam sobie już tą maskę. Tutaj próbowałam przykleić kawałek takiej kalki, ale to zaraz do tego dojdę, bo jeszcze wpadłam na pomysł, że wykorzystam sobie moje ścinki. Też je tutaj sobie przygotowałam. Popodklejam je sobie na dystans. Właśnie użyłam do tego ostatek od tekturek. Fajna taka sprawa, jeżeli mamy dużo naprawdę, to możemy je fajnie tak zrecyklingować. Da nam to taki dystans. Ja lubię bardzo takie dystansowane kartki, jak jest dużo warstw, no sporo się dzieje, także Wykorzystam sobie tutaj te końcóweczki. Wezmę je tak też troszeczkę obok siebie poukładam. Idealnie mi pasują te końcówki od tekturki. Są akurat na wymiar moich pasków. Ok. Coś na pewno jeszcze tu ciemnego bym chciała dołożyć. Mam tu taki globus. Tak. Mam jeszcze takie ciemne serce, ale wiecie, no serce, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Taką ważkę mam. Tą ważkę zostawię. Albo sowę. Jeszcze jest taka sowa. Nie, sowa nie. Taki zegar. Ale tak, spodobało mi się. Spodobała mi się ta wersja. I tak zrobię. Przykleję sobie tutaj tą ważkę, czy tą ćmę, jak to woli. I tu na takim dużym dystansie, czyli 2 razy po 3 mm, dokleję sobie tego globusa.
Zobaczcie, jak pięknie napigmentowany jest ten kolor Glow <laughs> Amber. I teraz tak, zakryję sobie tutaj napis, żeby nie pochlapać go za bardzo. Nie wiem, czy mam go tu zakryć. Czy mam tu jakiś kawałek właśnie. O, mam. No i okej, złote chlapania zrobione. Bardzo szybko wysycha ten kolor glow, naprawdę w momencie, nawet nie sądziłam, że tak szybko. Zatem możemy sobie przykleić naszą pracę. I tak myślę właśnie, do czego, na co ją tu przykleić? No powiem Wam, że tych tekturek, końcówek mam od groma, więc może po prostu zrobimy tutaj recykling <laughs> na kanale i zużyję sobie te końcówki. Bardzo dużo ich mam z różnych tych tekturek, więc myślę, że to będzie bardzo dobry pomysł.
Praca wygląda tak. Jest bardzo warstwowa. Dokleiłam sobie tu jeszcze kawałek trybika. Tu pod spód, pod kalkę też dokleiłam. Ten klej zaraz mi zaschnie i zrobi się przezroczysty. Mamy napis, jest warstwowo, grubo. Taka karteczka do pudełka raczej bym powiedziała. No w środku oklejona oczywiście, z miejscem, to będzie miejsce na życzenia. Ja nie oklejam zazwyczaj tego tyłu, ale jeżeli Wy oklejacie, no to oczywiście można. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszamy do sklepu Świat Pasji. Do usłyszenia, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!